Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu w w w kropka kupujesz kropka p l. Pokażemy dzisiaj pojemnik firmy Status, półtora litrowy, jest to pojemnik próżniowy. Na naszym innym wideopokazie można zobaczyć na przykład taki sam, tylko dwu i pół litrowy i oczywiście też do tego można zobaczyć pompki. Do czego serdecznie zapraszam. Tak wygląda ten pojemnik zapakowany. Oczywiście dołączona jest jeszcze folia ochronna. Teraz pokażemy, jak się go otwiera. Tutaj niestety musimy uwolnić tą taśmę nożykiem. Udało się. To możemy zdjąć. I tak jak widać, pojemnik otwiera się dosyć prosto. Obsługa jest bardzo prosta. Tutaj mamy oczywiście pokrywkę, tak się otwiera, zamyka. Tu jest miejsce na pompkę. Dołączona jest instrukcja obsługi. No i pojemnik. Pojemnik dosyć taki porządny, sztywny. Na pewno nie, nie jest uginający się. Tu mamy spód. Spód, jak widać, nie jest do końca przezroczysty, jest matowy. Cała reszta jest dosyć przezroczysta. Teraz jeszcze pokażę, jak się zamyka. Trafiamy na te rowki, zamykamy, odsysamy powietrze i koniec naszej pracy. Dziękuję Państwu za uwagę. Serdecznie zapraszam do oglądania naszych innych wideopokazów, jak i do zakupów w naszym sklepie w w w kropka kupujesz kropka p l.